I'll never let you go. You are the only one.
Witam, z tej strony Katon dziewięćset sześćdziesiąt siedem, oto recenzja Nanatsu no Taizai, sezon trzeci i czwarty. Owe sezony są kontynuacją anime opartego na mandze autorstwa Nakaba Suzuki. Historia zaczyna się niedługo po wydarzeniach z drugiego sezonu. Klan demonów pod wodzą dziesięciu przykazań dokonał inwazji na Brytanię. Legendarni bohaterowie, tytułowe Siedem Grzechów Głównych, jako jedni z nielicznych stawiają skuteczny opór przed demonami. Tymczasem władca klanu demonów, król demonów, ma swoje własne, złowieszcze plany wobec jednego z siedmiu grzechów głównych, Meliodasa. Główni bohaterowie będą musieli stawić czoła wielu wyzwaniom, by pokonać dziesięć przykazań, jak i samego króla demonów. Co więcej, Meliodas ma swój własny, ukryty cel, którego nie zdradził swoim kompanom. Fabuła przedstawiająca dalsze przygody Meliodasa i spółki, podobnie jak w poprzednich częściach, jest bogata w zaskakujące zwroty akcji, intrygi i emocjonujące momenty. Cała opowieść powoli zmierza do finału, w miarę umiejętnie i satysfakcjonująco domykając większość wątków. Tajemnice, które przez większość czasu były nieznane, otrzymują wyjaśnienie. Na przykład na światło dzienne wychodzi przepełniona cierpieniem przeszłość Meliodasa i jego trzytysięcznoletnia podróż. Lub także prawdziwa tożsamość pewnych postaci i nieznane wcześniej tajemnice świata przedstawionego. Wyjaśnienia są konkretne i w większości przypadków nie pozostawiają dużych wątpliwości. Niestety logika i zdrowy rozsądek w niektórych momentach fabuły zostały zignorowane, powodując kilka mniejszych lub większych naiwnych i naciąganych rozwiązań. Na przykład pewne postacie nagle znikąd się pojawiają, głównie dlatego, że tak wymaga fabuła. Do tego niektóre wydarzenia są na siłę przeciągnięte, przez co się niepotrzebnie dłużą. Innym minusem fabuły jest to, że balans siły w pewnych momentach zostaje zachwiany. Na przykład teoretycznie silne postacie nagle stają się słabsze bez powodu. A innym razem, idąc śladami niektórych shonenów, to anime ukazuje jeden nielogiczny power-up za drugim, przez co obniża wiarygodność opowieści. Jednakże fabuła jako całość, pomimo kilku potknięć, jest interesująca, zaskakująca i nie nudzi. Spadek jakości fabuły nie jest na tyle duży, by kompletnie rozczarować się tym tytułem i porzucić jego oglądanie. Postacie są potężnym aspektem tego tytułu, bez polubienia przez widza, choć kilku z nich oglądanie tego anime traci większość sensu. Zdradzanie więcej szczegółów o przeszłości danych postaci, rozwój ich osobowości i ich relacji z innymi postaciami są jednymi z największych zalet trzeciego i czwartego sezonu Nanatsu no Taizai. Widz obserwuje, jak stosunki pomiędzy bohaterami się pogłębiają i znaczą dla siebie coraz więcej. Niektóre znajomości zmieniają się w związki miłosne, a przyjaźnie stają się jeszcze silniejsze. Z biegiem fabuły postacie stają przed coraz bardziej trudniejszymi wyborami, które stawiają ich w kiepskim położeniu. Bohaterowie, podejmując owe trudne wybory, coraz bardziej definiują swoją osobowość, przez co zyskują oni na wiarygodności. Postacie swoimi decyzjami i tym, co osiągnęli, pokazują wiele cennych wartości moralnych, między innymi te mówiące o tym, jak wiele można poświęcić dla drugiej osoby i jak bezcenne i niezastąpione są więzi z innymi osobami. Niby jest to powtarzanie tych samych tematów co w innych tytułach, jednakże w tym anime pokazano je w sposób wiarygodny i nienachalny. Siedem grzechów głównych są świetnie napisanymi i łatwo zdobywającymi sympatię widza postaciami. Do tego stopnia, że nawet jak fabuła chwilami kuleje, to widz i tak ogląda dalej dzięki temu, że polubił te postacie. Miło się ogląda sceny komediowe z udziałem lubianych postaci, a sceny dramatyczne związane z ich cierpieniem potrafią wywoływać duże emocje. Pokazane jest też inna strona niektórych bohaterów, przez co ich osobowość zyskuje większej głębi. Okazuje się, że niektórzy przeciwnicy nie są wcale tacy źli, jak się początkowo wydawali, a teoretycznie pozytywne postacie wcale nie są takie święte. Pojawiają się też kilka nowych postaci, które wzbogacają opowieść w wiele dość ważnych wydarzeń. Niestety rola kilku bohaterów drugoplanowych w tych sezonach została zmarginalizowana. W większości opowieści zostali oni praktycznie pominięci, co sprawia, że nie wykorzystano ich pełnego potencjału. Grafika w kontynuacji tego tytułu jest skomplikowaną kwestią, ponieważ za produkcję tych sezonów odpowiada Studio Deen zamiast studia N jeden Pictures. Niestety Studio Deen nie robi tak dokładnej pracy co A jeden Pictures. Sama kreska i tła wypadają nieźle, jednak z animacją jest gorzej, szczególnie z animacją walk. Ruchy postaci są krzywe, wiele kadrów są niedokładne, a walki nie mają tak wielkiej mocy co w poprzednich sezonach. Najbardziej to widać w trzecim sezonie. Dodatkowo w grafice czasem dzieją się różne dziwne rzeczy. Na przykład w niektórych scenach krew jest biała.
O ha ho ha ha o o o o o a ho ha ho ha ho yes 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 your cock is amazing ha ho ha ho ha a ho o ha a ho o ha a I'm coming I'm coming I'm coming for you.
Przez taką ubogą animację czasami ciężko ogląda się to anime. Dlatego zalecam przy oglądaniu mieć dużo cierpliwości do animacji. Na szczęście w czwartym sezonie jest już dużo lepiej, jest mniej błędów w animacji, a walki są lepiej zanimowane, częściowo rekompensując to, co widz otrzymał w trzecim sezonie. Muzyka tak samo jak w poprzednich sezonach utrzymuje wysoki poziom. Soundtracki autorstwa Hiroyukiego Sawano, Kohty Yamamoto i Takufumiego Wada potrafią wywoływać emocje i tworzyć odpowiedni klimat. Co prawda pewne utwory się powtarzają, jednak stare soundtracki i także te nowe wpadają w ucho. Na uwagę zasługują też openingi i endingi. Zarówno trzeci i czwarty sezon tego tytułu posiadają wiele świetnie brzmiących utworów. A niektóre piosenki są tak fenomenalne i epickie, że potrafią wywoływać emocje. Podsumowując, kontynuacja Nanatsu no Taizai pomimo kilku potknięć fabuły i często ubogiej animacji jest anime wartym obejrzenia. Nie jest aż tak źle, jak mogłoby się wydawać. Oczywiście jest spadek jakości, ale nie na tyle poważny, by uznać to anime za niewarte uwagi. Można czerpać wiele przyjemności z oglądania kolejnych przygód Siedmiu Grzechów Głównych, jeśli przymknie się oko na kilka aspektów działających na niekorzyść tego tytułu. Mimo wszystko Nanatsu no Taizai jest epicką i wzruszającą opowieścią o poświęceniu, przyjaźni i miłości z wieloma fantastycznymi osobami. Polecam trzeci i czwarty sezon Nanatsu no Taizai fanom shonenów, fantasy i tym, którzy polubili Meliodasa, Elizabeth i spółkę.